Siemaneczko, siemaneczko, witamy 13 stycznia, czwartek, godzina 8 chyba 20, 43. Dobra. No co, dzień jak dzień. No jak widać po mojej w ogóle energii na maksa jestem zmęczony. Dzień piąty, tak, w sobotę otworzyliśmy. Piąty dzień prowadzenia małej kawiarenki sprawia, że człowiek jest na maksa zmęczony. Jesteśmy właśnie w trakcie pieczenia. Piecze się chlebek, ten już ostyga. Tam się pieką następne. Szykujemy się pomału, żeby to zastawić. Za 2 godzinki otwieramy już drzwi. Zimno na dworze. I tyle. I tak naprawdę co się dzieje? No, przepraszam. Tyle się dzieje, że cały czas trzeba robić. Cały czas trzeba robić. Kurde, wstajemy około 6:30 rano. No, przepraszam. I cały dzień robimy. Jesteśmy w kuchni, znaczy w kawiarni do godziny 8. Zanim wrócimy do sklepu, jeszcze pewnie zahaczamy o sklep. Także wracamy na godzinę 9. Prysznic i co? I spać, i rano trzeba wstać i od rana znowu jesteśmy. I tak to na razie wygląda. Także nie nagrywam, no bo nie mam nawet kiedy, nie mam co i jak. W ogóle jestem tak przemęczony tym wszystkim, że masakra. No ale nic, cieszę się, że ruszyliśmy, że się coś dzieje, że można coś robić. Trzeba wpaść w trans pracy i pieczenia i będzie gitara. Dzisiaj, no, tak sobie nagrywam, jak ten dzień się toczy. Tylko chlebki. Będę robił wuzetkę na dzisiaj. I tyle. Dobra. Taki to dzionek, jak widzimy. Jestem na maksa zmęczony. <laughs> Dobra, idę do kuchni pilnować chleba i zobaczymy, jak tam dalej dzień się potoczy, co tam będzie ciekawego się działo. O, u mnie niespodzianka dzisiaj z rana. Pierwszy raz zobaczyłem pierwszy śnieg w moich okolicach, odkąd mieszkam w Korei, a jest to druga zima. O, nie za bardzo widać na kamerze, ale o, widzicie czasami takie płatki śniegu sąsiedzi remontują. Także mam pierwszy śnieg. A udało mi się nawet złapać. <laughs> Pierwszy śnieg w moich okolicach. A przynosi radość. Niesamowite. <laughs> Dobra, no ale to znaczy, że jest bardzo zimno tutaj. Ten tydzień jest na maksa zimno. No ale cóż, takie życie. O, może z tej perspektywy będzie widać bardziej ten śnieg.
Nie za bardzo. No nic, śnieg pada, bałwana raczej się z tego nie ulepi. Jest zimno mi w tej koszuleczce, wracam do środka, kontynuuję pieczenie chleba. <laughs> Dobra, lecimy. No i dobra, i już jesteśmy otwarci, zwarci gotowi, jeszcze ostatnie parę bochenków się piecze. A tak wygląda nasza lada. O, są chlebki, tu są serniczki, sernik orzechowy, to jest orzechowy, to kawowy, ciasteczka cynamonowe, sernik pomarańczowy, sernik z białej czekolady, finasiera i WZ. Zaraz ją przygotowujemy i kroimy i próbujemy. A tutaj dla wszystkich ludzi, którzy mieszkają w Korei, w pobliżu Changwon, tak nazywa się nasz sklep. Jestem z Polski, Polanda SOSO. To jest nazwa sklepu. I tutaj mamy adres, e-mail, numer telefonu, to gdzie się znajdujemy. W miejscowości Changwon. Nie wiem, czy już jesteśmy na Google'ach, czy już to zamontowaliśmy, czy już jest aktywny nasz sklep na mapie Google i w Google'ach, ale może jak jeszcze nie jest, to za parę dni już będzie. Nie wiem, jak to dokładnie tam działa. To tyle. Jak na razie. I słoneczko już wyszło, śnieg przestał padać, pierwszy śnieg znikł. Taka to była przygoda ze śniegiem. Dobra. Chlebek ukończony. Ja teraz będę robił zapiekanki. Dzisiaj będziemy mieć zapiekanki. A za chwilę będę robił ciasto na chałkę i chcę zrobić parę chałek, zobaczyć jak wyjdzie. A potem może zrobię jakieś inne ciasto. Zobaczymy, co dalej będziemy robić. No, a karpatkę jeszcze dzisiaj będę robił, tak. Zaraz będę robił chałkę, zapiekanki i potem karpatkę. I w zależności, czy ciasta się sprzedadzą wszystkie, czy trochę, będzie zależało, co jeszcze upiekę. No i tak to dzionek się toczy. My już jesteśmy otwarci, zaraz poodkurzamy tutaj wykładzinkę, bo mąka się sypie. Zapach świeżego chlebka sprawia radość. Dobra, <laughs> lecimy. No i dobra, i pomalutku leci. I wuzetka została zrobiona. Czas ją spróbować, jak ona smakuje. Tak się prezentuje wuzetka.
No i dobra, i teraz trzeba przejść do spróbowania. Musimy policzyć, ile nas kosztowało, za ile można posprzedawać za takie kawałeczki. I tyle. I ja się biorę za wstawianie ciasta na chałkę i przygotowanie zakwasu. No i znaczy przygotowanie chleba na jutro i jeszcze karpatka i w ogóle masakra. <laughs> Dobra, dzionek pomału leci. Zaraz się biorę za przygotowanie chałeczki. Takie dzisiaj jeszcze te zapiekaneczki robimy. Nie mamy bagietki, a poza tym dla Koreańczyków taką długą bagietkę miałbym robić, to by było za duże, więc robię to z kromek chleba po prostu. Robię taką kromeczkę, jak ktoś chce, to dwie, trzy, czy ile. Chwilę muszę przetrzeć kamerę. O, nie wiem, czy trochę lepiej. I dla nich to wystarczający rozmiar jest po prostu. A tak postanowiliśmy sobie zrobić, bo i tak musimy jeść jakiś lunch, to zobaczyć, czy ktoś chętny, czy nie. Bardziej teraz rozdajemy te zapiekanki, jak ktoś przychodzi na próbunek, zobaczyć, jak to się tam dzieje. Ja patrzę w lodówce, jak ciasta idą. O, dzisiaj nawet ruchliwie. Całkiem sporo ludzi jak na taki zimny dzień. No i tak to dzionek. Cały czas coś się piecze, chleb tam czeka, ciasto na wyrośnięcie. Dobra, ja się biorę teraz za chałkę. Coś mi w ogóle ciasta drożdżowe nie chcą tu mi w ogóle wyrastać. Spróbuję to już nie pierwszy raz, prawie codziennie próbuję jakieś ciasto drożdżowe robić, bo chciałem robić jagodzianki, inne drożdżówki. I w ogóle mi nie idzie. Cynamonki, nic mi nie chce wyrosnąć. Spróbuję jeszcze raz chałkę. Jak mi nie wyrośnie, to nie będę próbował już chyba więcej robić żadnych drożdżowych ciast, no bo nie ma sensu, nie wyrasta, za zimno chyba tutaj jest po prostu. I tyle. Dobra, biorę się za chałeczkę i lecimy. Dobra, u nas dzionek leci. O, mieliśmy fajną klientkę tak naprawdę młodą, która dzięki Google Translate zostawiła nam małą wiadomość. <laughs> No, napisała coś takiego. Spoczka, spoczka, wesoło. Dzisiaj bardzo pozytywnie. Chyba wieści, że jesteśmy otwarci, już się rozpowszechniły bardziej. A to moje chałeczki. Próbne, próbne, to jest taka teścik w recepturki. O, właśnie wyrastają, zobaczymy, jak po upieczeniu. Właśnie nagrzewam piekarnik.
Muszę je wysmarować teraz tylko jajeczkiem z mleczkiem i wstawić do piekarnika i zobaczymy teścik recepturki, co z tego będzie. Dobra, muszę kończyć, bo klient idzie. O, i chałeczki już się upiekły, gotowe są. Zaraz je próbujemy, zobaczymy, czy w środku wszystko doszło. I zobaczymy, czy są maślane, czy nie, czy recepturka jest elegancka, czy też nie. No, taki to dzionek. No. Piecze się chleb, ciasto, chałeczki i inne cukiereczki. O, no i dobra. Dla mnie dzień już jest praktycznie zakończony. Co upieczone, to upieczone, co przygotowane na jutro, to przygotowane. Kuchnia umyta, podłoga zmyta. Jest godzina prawie 7. Tak? No nie, jeszcze trochę brakuje. 10 minut. I tyle. Jeszcze posiedzimy do tej 7, czy... O, sorka, coś... Ała. Dobra. <laughs> Coś mi się przyczepiło do ręki i kuło tak beznadziejnie. No, jeszcze posiedzimy tak do 7, do 7:30, bo jeszcze musimy o tutaj bar posprzątać, ekspres do kawy wymyć i takie pierdoły, czyli zejdzie nam się z pół godziny na pewno. No, czyli dzień na spokojnie. 7, 7:30, zanim dojedziemy do domu, będzie 8, bo dzisiaj nie musimy do sklepu jechać. Wykąpać się, zrobić kolację, zjeść do łóżka, 9 godzinkę odpoczynku i spać, bo jutro na 7, 7:30 musimy tu być, żeby piec chleb. I tak wygląda dzień prowadzenia kawiarni. Jak na razie. O, dobra, ja jestem zmęczony. Do następnego. Jak coś będzie się nagrywało, jak będzie mi się chciało, to nagram. Narka, pozdrówka i zdrówka. <laughs>